Witam w kolejnym odcinku programu MaturaToBzdura.tv, w którym co tydzień udowadniam Polakom, że matura to właśnie bzdura. Na wstępie chciałbym przeprosić niekrytego krytyka za ataki z naszej strony i wszemi wobec ogłosić, że Maciek to błyskotliwy komik, a jego program jest zabawny. Wejdźcie na jego stronę na Facebooku i kliknijcie lubię to. A tematem dzisiejszego odcinka jest ortografia. Serdecznie zapraszam.
Program sponsorują Krop. No damage, no fun. Joe Monster. Bo powaga zabija powoli.
W ogóle.
Kreskowane.
I razem czy oddzielnie?
Razem.
No nie.
Nie?
Nie, oddzielnie. Oddzielnie. To się pisze oddzielnie akurat.
O kurczę, widzisz.
A słówko w ogóle.
W ogóle to razem.
To też oddzielnie. Ale spoko.
Tak dziwnie.
Dziwnie? To tak pszenica.
Przez 3, to jest wyjątek. Bo zawsze po P jest RZ, po P, B, D, T, G, K, H, J, W zawsze jest RZ, a to jest wyjątek, że na przykład pszenica, pszczoła to jest 3.
Pszenica.
P, Sz, E, N, I, C, A.
Dobrze, ale
Akurat z polskiego mam 5, więc...
Pszenica. RZ czy E, Sz?
RZ, moim zdaniem.
Rzadko.
Tomek?
<laughs> Jaki cwaniak. No.
Nie.
Nie.
RZ.
RZ, dokładnie.
A, tak.
Rzadko.
No rzadko to przez z kropką. Chyba. Raczej tak.
Nie, właśnie nie. To jest RZ. RZ. To cię zaskoczę. Żuchwa.
Żuchwa?
Żuchwa.
Tak.
Martyna.
Przepraszam.
Chodź Martyna, to jedziemy. Chodź.
Nie, bo ja dostanę
Chodź, to staniesz po lewej stronie.
Ja nawet nie wiem,
Dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Stamtąd, razem czy oddzielnie?
Nie wiem. To są te słowa, nad którymi się zawsze zastanawiam, ale obstawiam, że może być razem przez S.
Bardzo dobrze. Stamtąd.
Zawsze mam z tym problem.
Poproś dziewczyny, może ci podpowiedzą.
Jak się pisze stamtąd?
Chodźcie dziewczyny.
Stamtąd.
Chodź. O Jezu, wielkoludy weszły nam w kadr.
A nie Nie, z.
Cześć dziewczyny.
Cześć.
Jak się pisze stamtąd?
S, T, A, M, T, O, D.
Razem, tak?
Razem.
Dobrze. A stamtąd?
Oddzielnie mi się wydaje.
Stamtąd?
Stamtąd.
Z tamtąd osobno?
Nie, stamtąd.
Z tamtąd, osobno.
Stamtąd. Razem. Przez S i razem.
O kurczę, no to nie wiedziałem.
No to teraz już wiesz.
No ja bym napisał...
No dobrze, masz prawie dobrze napisane.
No ja wiem.
No jesteś bliżej niż ci się wydaje. Dobrze.
Żuchwa.
No.
Przez RZ. Ale się zbłaźni. Jezu.
Słówko żuchwa.
Żuchwa ten, chodzi o to.
Tak, tutaj.
Tak mi się wydaje.
Tutaj dobrze, przez CH, ale tutaj niestety błąd popełniłeś, bo tu jest przez Z z kropką.
No właśnie się zastanawiałem, ale tam wiedziałem, że ten.
To zrobimy tak, o, i jest generalnie teraz dobrze. Naprawdę. Czy piszemy razem, czy oddzielnie?
Ku mojemu zaskoczeniu bodajże oddzielnie.
Nie, nie, nie.
Nie. Tym razem
Po prostu razem. Naprawdę?
No, osobno.
Razem.
A.
Jak pisze się naprawdę? Razem czy oddzielnie?
Jezu, nie mam pojęcia. Razem.
Razem, dobrze. Poza tym.
Poza tym? Osobno.
Też razem.
Osobno.
Kurde.
Na razie. Jak się pisze?
Strzelam, że razem.
Nie, oddzielnie. Na razie.
Razem.
Na co dzień.
Osobno na co dzień.
Na co dzień. Wszystkie trzy osobno.
Aha, no.
Na co dzień.
Na co dzień osobno.
To są dwa słowa?
Tak, moim zdaniem tak.
Trzy. To są akurat trzy słowa. Cześć. To są akurat trzy słowa. Dzięki. Na pewno.
Razem.
No, nie, to oddzielnie.
Tym razem, tu oddzielnie.
To jest oddzielnie. Na pewno.
O, był taki uroczy wierszyk, żeby to zapamiętać, ale...
A nie pamiętam.
No ja też niestety nie pamiętam tego wierszyka.
To może Tomek podpowie, na pewno.
Tomek Na pewno wie. To Tomek używa bardzo często tego zwrotu. Tomku, chodź się ujawnij.
Chodź Tomek, powiesz nam, jak pisze się na pewno, czy razem, czy oddzielnie?
Wydaje mi się, że oddzielnie.
Bardzo dobrze ci się wydaje. Czy wiesz, jak napiszemy na pewno, razem czy oddzielnie?
Na pewno razem.
Po jakich skrótach w języku polskim nie stawiamy kropki?
Magister na pewno.
Ale jaka jest reguła z tym związana?
Jeśli ostatnia litera jest w skrócie, to wtedy się nie stawia kropki.
Dobrze, dobrze. Jakie skróty w języku polskim, na ich końcu nie piszemy kropki. Po jakich skrótach?
Magister, doktor.
Mhm. I jaka jest reguła z tym związana?
No, że jeżeli się kończy na R.
Jest taka zasada, która mówi, że po skrótach nie piszemy kropki. W jakim wypadku nie piszemy kropki po skrócie?
Pomiędzy innymi chyba nie piszemy kropki.
Powiedz mi, po jakich skrótach nie stawiamy kropki w języku polskim?
Magister, MGR.
Ale jaka jest zasada związana z tymi skrótami? Dlaczego tam nie stawiamy kropki?
Bo mi się zdaje, że kurczę, bo kropka to jest, jak są wyrazy po kolei, i tym podobne, itp., to potem jest kropka, a jak są trzy litery ze słowa, i to tak nie po kolei one są jeszcze, MGR.
bo na przykład Przy słówku numer, przy skrócie też nie stawiasz kropki. Co ma do siebie podobnego numer i magister?
No, że to nie są litery po kolei, które są w tym wyrazie, bo jest... No to nie wiem.
Po jakich skrótach nie piszemy kropki na końcu w pisowni?
Po jakich skrótach nie piszemy?
Jaka jest zasada, jaka zasada rządzi właśnie tym zjawiskiem?
Że z nie... To jest to z nieprzymiotnikiem?
Nie. Skróty. Masz skrót, na przykład numer albo magister, to jest MGR albo NR i na końcu nie piszemy kropki. Dlaczego?
Mhm.
Chyba że piszemy.
Mi się wydaje, że po magistrze jest napisana kropka.
Nie ma. Jest tutaj ci zaskoczę, ale nie ma. Dlatego, że jak kończy się słowo na ostatnią literę...
Aha, bo jest samogłos.
Dobra, to jest pytanie o lizaka. Musisz się teraz maksymalnie skoncentrować.
Tak.
Gżegżółka. A na początku powiedz...
Jezus Maria, nie!
Powiedz, co to jest gżegżółka na początek. To jest wyjątek, tu akurat jest Z z kropką. Ale powiedz mi, to jest cięższe pytanie, czy wiesz, co to oznacza słowo?
Nie, nie.
To jest ptak, to jest rodzaj ptaka. A właśnie, a czy wiesz, co to...
Gżegżółka to jest jakiś kwiat chyba, czy nie?
Kwiat, który ćwierka, generalnie to jest ptak, to jest ptak. Ale nie, spoko, nie szkodzi, nie szkodzi. Gżegżółka. Co to jest?
Tomku?
Gżegżółka?
Rozmawialiśmy o tym przed chwilą nawet.
Tak, tak.
Taka roślinka.
Nie, to jest roślinka, która ma skrzydła.
Bez sensu.
To jest ciężkie słowo.
To jest ciężkie słowo.
Także dlatego tu jest...
Zamkniętą? Nie.
Jeszcze raz?
Rzecz z kropką?
Tak, tu jest rzecz z kropką.
No jest.
<laughs> Bardzo dobrze. Tu jest rzecz z kropką.
No jest.
Jest. No i tu jest zamknięte.
O patrz.
Specjalnie napisałem.
Ale tego mieliście prawa nie wiedzieć, bo to jest naprawdę ciężkie słowo.
No.
No.
Jeszcze raz słowo.
Gżegżółka. Śmieszne słowo, nie?
Teraz RZ i U otwarte. Nie wiem.
Mi się wydaje, że jest na odwrót.
No to napisz na odwrót, nie wiem, to twój lizak.
Boże, ale będzie potem. Nie, jest wstyd straszny.
Powiem wam tak, jeszcze nikt nie napisał tego słowa dobrze w naszym programie.
G. Mi się wydaje, że RZ drugie rzecz z kropką. Drugie rzecz z kropką jest.
Że G, że z kropką. Że U zamknięte, zamknięte.
Bardzo podoba mi się wasza współpraca.
Jak?
Robert, gdybyś tego nie skreślił, napisał tu Z z kropką, to byś był pierwszą osobą, która dobrze napisała.
Zobacz, widziałem przez ciebie!
A Końcówka?
myślałem.
Dobra?
Bardzo dobra. Końcówka jest bardzo dobra.
No, chciałem... Widzisz?
Mężczyzna.
Mężczyzna przez szy.
Nie, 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 nie. Nie. Tam jest albo RZ, albo Z z kropką.
Aha, RZ.
Nie, Z z kropką. Z z kropką tam jest właśnie. Francuski w kontekście języka, język francuski.
No jak napiszę? Normalnie francuski.
Przez S czy przez Z?
A,
Jak?
Przez Z.
A ty jak myślisz?
Przez C.
Jak?
Francuski. Przez
Francuz.
Cuz. Przez Z też myślę.
Bardzo popularny ostatnio błąd, ból.
Przez U zamknięte.
Dobrze.
Bardzo popularny błąd. Jezu, w jakim kraju żyję?
Wiesz dlaczego?
Nie, nie mam pojęcia.
Bo prezydent Komorowski w księdze kondolencyjnej.
Tak.
No. Prezydent popełnił ten błąd, więc jeśli ty popełnisz ten błąd, to nic, to może być prezydentem.
Zależy, który prezydent.
Aktualny prezydent.
Aha.
Także pytanie do ciebie, jak piszemy słowo ból?
B, U zamknięte i L.
Słuchajcie, co do poziomu, to nie wiem, czy wiecie, jaki prezydent Komorowski ostatnio popełnił błąd ortograficzny.
Tak.
No.
Co to było? Czekaj.
To ja podpowiem. To powiedz ci może Robert na początek. Jak piszemy słowo ból?
Ból?
Mhm.
B, U.
Przez jakie U?
Otwarte.
I tak właśnie napisał prezydent Komorowski.
A powinien napisać?
Przez zamknięte.
U. Ból, bo.
Bole.
Pytanie takie, z powrotem, jak piszemy?
Z powrotem przez S. Nie, Jezu. Martyna?
S?
Czekaj.
Z Powrotem.
powrotem. Z powrotem. Ja bym obstawiała, że przez Z i osobno.
Z i powrotem, tak.
No,
Dobrze, dobrze. Z powrotem.
To ja bym napisał przez S jako jedno słowo, aczkolwiek...
No nie, to byś akurat źle napisał, bo z powrotem pisze się Z, odstęp i powrotem.
Tu się waham, nie ukrywam. <laughs>
Maciek, Kuba, jako znak pojednania końca naszej wojny ofiaruję ci tę fantastyczną koszulkę. MaturaToBzdura.
A ja ofiaruję tobie koszulkę niekryty krytyk.
Może być. Dzięki.
Dzięki.
Chciałem pozdrowić mój zespół, czyli Szymona i Maćka, czyli członków zespołu Artur Kwiatkowski and the Rockabilly Crew.
Kogo pozdrawiamy? Ja myślę, że możemy pozdrowić Kopyto, która tego nie ogląda, ale możemy pozdrowić Kopyto.
Ja pozdrawiam Kopyto, ja pozdrawiam też Grzyba i Petrę.
O, oraz Stegnę, rodziców i w ogóle cały fan klub. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Sąsiada, tego przystojnego.
MaturaToBzdura.
Oh yeah.
Do zobaczenia w internecie. Tak mi się wydaje.
Matura to jest bzdura.
Bzdura.
Matura to jest bzdura.
Bzdura.
Matura to jest bzdura. Właśnie tak.